Good morning everyone, welcome from the United States of America. Słuchajcie, jesteśmy z moją Anią na urlopie. Generalnie witam was wszystkich w nowym materiale. Jesteśmy z moją Anią na urlopie i nie byłoby w tym nic dziwnego i takiego wyjątkowego, gdyby nie to, że zostaliśmy zaproszeni przez brata Ani. I w tym też nie ma nic wyjątkowego, ale wyjątkowe jest to, może nie dla wszystkich, ale dla mnie na pewno, że brat Ani od 18 lat mieszka w Stanach Zjednoczonych i właśnie dlatego jesteśmy tu. I dlatego też widoczki są trochę inne, domostwa są trochę inne. Także jesteśmy w USA, w stanie New Jersey pod Nowym Jorkiem, na przedmieściach można <laughs> powiedzieć Nowego Jorku. I generalnie, słuchajcie, jest tak, że jesteśmy na przedmieściach Nowego Jorku, można powiedzieć, w takich okolicach podmiejskich i do Nowego Jorku jedzie się ponad godzinę 20. Także kwestia odległości tutaj i znaczenia czegoś, co oznacza, że jest blisko, jest zupełnie inna niż w Europie. No ale zupełnie inny świat. Patrzcie, kolejny dom troszeczkę różniący się nawet stylem od tego, co możecie spotkać u nas w kraju, więc zupełnie inaczej. W ogóle chaty nie są ogrodzone od siebie, nikt nie stawia płotów, murów, nikt się nie odgradza. Każdy wie, gdzie jest jego teren, gdzie się kończy, dokąd ma dbać. Także zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej niż u nas. Ja sobie teraz wyszedłem na cardio. Znaczy na cardio, na poranne moje kroki, czyli poranny spacer 30 minut. I tu już jesteśmy od kilku dni. Stwierdziłem, że czas najwyższy wziąć kamerę i troszeczkę ponagrywać, dlatego też mam taką fryzurę, bo wstałem z 10 minut temu, więc wybaczcie. Stwierdziłem, że czas odpalić tą kamerę i nagrać w końcu ten odcinek, bo jesteśmy tutaj od 5 dni, w zasadzie od 6. I powiem wam szczerze, że takie historie, jakie tu mieliśmy do tego momentu, no to nie zdarzają się nam zbyt często. Może komuś się zdarzają, bo wiem, że tutaj teraz jest to nagminne. Mianowicie zostały zgubione moje walizki i z uwagi na to, że zostały zgubione moje walizki, no to Ja nie miałem swoich rzeczy, nie miałem swoich supli, swoich mocniejszych supli, nie miałem kurde nic. Kompletnie. Także tydzień taki totalnie wycięty z życia, powiedzmy, takiego normalnego. Ja naprawdę się przygotowałem do tego wyjazdu bardzo. Miałem wszystko zaplanowane. Wzięte wagę kuchenną, wziętą normalną wagę, bo Marcin w domu nie ma, a no jednak przy dzisiejszym kursie dolara wszystko w dolarach jest, można powiedzieć, przeliczamy w większości przypadków 1 do 1, jak za złotówki jakbyście w Polsce zapłacili. No z tym, że przez kurs jest to wszystko prawie pięciokrotnie droższe. Także generalnie nie jest tanio, nie jest to dobry czas, jeżeli nie macie dużych funduszy na to, żeby tu przyjechać. Przynajmniej dla Polaków, dla Amerykanów, żeby przyjechać do Polski jest teraz genialny, najlepszy w historii. Ale mniejsza z tym. Generalnie te ostatnie kilka dni były bardzo, bardzo intensywne i bardzo dużo się działo. I też ja stwierdziłem, że skoro już tak się potoczyły te moje losy wyjazdowe, że nie mogę się utrzymać tego, czego bym chciał się trzymać, no to po prostu widocznie los tak chciał i trzeba trochę odpuścić, bo chciałem to pogodzić wszystko jak najbardziej wakacje z takim normalnym trzymaniem się w ryzach, z planem ustalonym z Jamiem, a wyszło tak, że po prostu te kroki to była jedyna rzecz, którą byłem w stanie robić, bo nawet Marcin brat Ani tak nam intensywnie zaplanował te pierwsze kilka dni, że naprawdę nie miałbym nawet jak iść na siłkę, z tego względu, że tutaj nawet żebym się dostał na siłownię z miejsca, w którym Marcin mieszka, no to jest naprawdę wyprawa samochodem na 15 minut z buta to tyle czasu, że już w ogóle można zapomnieć. No i po pierwsze ten samochód musi się mieć, a po drugie jeszcze trzeba kupić karnet i tak dalej, no i mieć ten czas i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A w moim wypadku przez te kilka dni nie było niczego z tych elementów, także stwierdziłem, fuck it, niech się dzieje, co ma się dziać i tyle. I po prostu to olałem i zacząłem tutaj sobie po prostu żyć z Anią wedle schematu, który pokazało nam życie. I dlatego też zaczęliśmy od wyjazdu do Nowego Jorku, bez żadnego trzymania michy, z bardzo dużą ilością ruchu, bo tak naprawdę w czwartek i w piątek, czyli te 2 dni po przyjeździe, pierwsze codziennie zrobiłem po prawie 28 tysięcy kroków.
Chodząc po Nowym Jorku, nagrałem sporo, myślę. Będą z tego osobne materiały oczywiście. Sobota też była dość intensywna, też się dużo działo. W niedzielę byliśmy na spływie pontonowym na rzece cały dzień przez 9 godzin, gdzie dojazd trwał jeszcze praktycznie 2 godziny w jedną stronę. Także też totalnie dzień wyautowany. No ale już w sumie wczoraj, czyli właśnie w niedzielę, przybył do mnie bagaż, mam swoje rzeczy, swoje torby, znaczy w sumie w sobotę przybył. Mam swoje rzeczy, mam swoje torby. Udało mi się jeszcze w sobotę zrobić pierwszy trening tutaj. Pojechałem, bo tutaj niedaleko, czyli niecałą godzinę drogi stąd mieszka Dawid Geller, czyli nasz polski zawodnik już teraz Ligi Pro, Pro Classic Physique. Pozdrawiam Cię, Dawid, i dziękuję za wszystko, co dla mnie zrobiłeś, bo Dawid bardzo mi tutaj pomógł w różnych kwestiach. Możecie się domyślić w jakich. I dzięki temu, że się z nim spotkałem, to też poszedłem do sklepu GNC, to jest sieć sklepów największa w Stanach Zjednoczonych, w których też Dawid jest kierownikiem, nie wiem czy jednego, czy kilku sklepów, ale generalnie pracuje tam również na takim stanowisku kierowniczym i dzięki jego uprzejmości mogłem też kupić suple, nie dość, że w promocyjnych cenach normalnych, to jeszcze dodatkowo promocja, znaczy dodatkowo miałem jeszcze rabat pracowniczy, także to, co i tak bym musiał kupić w Stanach, bo wiadomo, że na miesiąc supli nie wziąłem, tylko na ten powiedzmy pierwszy start, to to, co musiałbym dokupić, to kupiłem w naprawdę rozsądnych pieniądzach i zapłaciłem praktycznie tyle samo, co zapłaciłem w Polsce, a tak jak mówię, tak to bym zapłacił tutaj praktycznie 5 razy tyle. Także bardzo mi dziękuję, Dawid, za to, za tą twoją pomoc. I słuchajcie, teraz już dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy mam zamiar iść na siłownię, ogarnąć kwestię karnetową. Jeżeli to się uda, to będzie zajebiście i zacznę znowu normalnie tutaj funkcjonować. A na ten moment jeszcze będę musiał zrobić zakupy, jakieś tam dokupić parę rzeczy, ale na ten moment, słuchajcie, przez te kilka dni już trochę te Stany poznałem. No jest zupełnie inaczej, ale co jest inaczej i jak ja to odbieram wszystko, będąc tutaj pierwszy raz w życiu, będziecie mogli zobaczyć już na moim nowym kanale na YouTube. Tak, dobrze słyszycie. Na nowym kanale na YouTube. I już wam, moi drodzy, kochani widzowie, tłumaczę, dlaczego nowy kanał na YouTube i o co tu chodzi. Spokojnie, spokojnie. To nie będzie żaden taki motyw związany z tym, jak kiedyś na przykład próbowałem z Genetic Cheaters albo z jakimiś tam innymi rzeczami. Tutaj chodzi o jedną rzecz. Zdradzam teraz sekret, nikomu nie mówcie.
O algorytm. Chodzi o algorytm YouTube. Generalnie pozdrawiam teraz Michała Graczola, mojego, powiedzmy, podopiecznego na treningach personalnych, który z czasem stał się moim ziomkiem i też kumplem. I on mi to też bardzo mocno wytłumaczył, jak to wszystko działa. I robiąc long story short, to po prostu co bym teraz nie robił, byłoby to bardzo trudne zadanie, aby ruszyć kanał PFF, ten Polish Fitness Freak pierwotny, nawet jak będę robił materiały codziennie. Będzie to bardzo trudne z tego względu, że algorytmy YouTube blokują jak gdyby wyświetlanie się nowym użytkownikom, a nawet starym. Nawet, słuchajcie, za używanie wulgaryzmów, za używanie po prostu wszystkiego, co jest niestosowne według YouTube'a. I do takich rzeczy zalicza się mówienie o pewnych chorobach, do takich rzeczy zalicza się mówienie o pewnych środkach i tak dalej, i tak dalej. I teraz w moim wypadku, gdzie doda się do tej mieszanki, dodacie jeszcze to, że przez długi okres czasu nie było u mnie aktywności. Nie mówię teraz, ale kiedyś, no to przez bardzo długi okres czasu nic się w zasadzie nie działo. To powoduje, że algorytm szczytuje wasz kanał jako mało atrakcyjny, czyli nie poleca go dalej. Także wszystkie osoby, które oglądają moje poczynania na YouTubie do tej pory, dziękuję wam za to, bo jesteście naprawdę wytrwałymi widzami. Bo YouTube wam raczej mnie nie poleca. Także wy w moim odczuciu i tak przejdziecie na nowy kanał, a jednocześnie będę miał większą szansę na dotarcie do nowych osób. A nie oszukujmy się, lata świetności Polish Fitness Freak przypadają na okres 2015-2018 i duża część z moich widzów z tamtego okresu już, że tak powiem, wyrosła z YouTube'a, ma zupełnie inne priorytety w życiu, ma rodziny i tak dalej, i tak dalej. Także chcąc jak gdyby nie utonąć w tym morzu kanałów i tak dalej, muszę uderzyć do nowych widzów. Żeby uderzyć do nowych widzów, oni muszą wiedzieć o moim istnieniu. A żeby wiedzieli o moim istnieniu, to YouTube musi mnie im proponować. To, czy ja im się spodobam, czy nie, To już nie zależy ode mnie. Ale mogę zrobić właśnie coś w tym kierunku, aby właśnie zachęcić ich w ogóle do obejrzenia tego. Także właśnie teraz to robię i mam nadzieję, że ta strategia działania przyczyni się do czegoś dobrego pod kątem rozwoju moich projektów. I nie chcę obiecać, czy obiecywać, że na nowym kanale materiały będą codziennie, ale postaram się, żeby było jak najczęściej. Także słuchajcie, dziękuję Wam za to, że jesteście. Mam nadzieję, że będziecie dalej. Ja nigdzie nie zniknąłem. Po prostu wyjechałem na drugi koniec świata. I zapraszam Was serdecznie na nowy kanał. A link do nowego kanału macie oczywiście w informacjach pod tym materiałem. Także klikajcie, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie, bo to wszystko będzie wpływało na to, żeby ten projekt się rozwinął. A co jest w tym istotniejsze, to jest to, że jeżeli od początku ten kanał będzie przez algorytm wyłapywany, że coś się na nim dzieje, to jest większa szansa na to, że po prostu będzie promowany i pójdzie z kopyta do przodu. I przepraszam za to, że tak sapię. To nie jest spowodowane słabą kondycją, chociaż pewnie trochę też, ale Marcin mieszka generalnie w górzystym terenie i dom ma praktycznie na szczycie góry. Także w jedną stronę jak szedłem, było z górki, a teraz już było pod górkę, bo właśnie w sumie zrobiłem pół godziny, doszedłem do domu Marcina, który jest przed nami. Czyli tutaj ta chata, którą widzicie, to jest dom, w którym przez najbliższy miesiąc będę urzędował. Tutaj ta chatka. Także takie warunki życia, które zresztą też poznacie. See you.